Radio Kaszëbë.
W Gdyni słychać nas na dziewięćdziesiąt dwa i trzy oraz dziewięćdziesiąt osiem i dziewięć F M.
Radio Kaszëbë.
Punktualnie ósma pięć w Radiu Kaszëbë. Czas na porannego gościa. Druga edycja siatkarskiego turnieju Aktywna Plaża. Aktywna Plaża to dziesięć boisk w sercu Gdyni, na plaży Gdynia Śródmieście. Trzy dni rywalizacji od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego lipca. Moim gościem jest dzisiaj pan Paweł Brutel, zastępca dyrektora Gdyńskiego Centrum Sportu. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
W okresie wakacyjnym dużo się dzieje na gdyńskiej plaży Śródmieście. Proszę powiedzieć, jakie atrakcje sportowe odbywają się w lipcu i sierpniu dla miłośników plażowych aktywności?
Aktywne lato to nie tylko najbliższy turniej siatkówki, to wszelkie pozostałe imprezy, które odbywają się przez cały sezon. Wspomniana już siatkówka w kategoriach Open kobiet, mężczyzn, mixtach. Do tego bardzo popularne turnieje beach rugby dla młodzieży oraz piłki nożnej plażowej. Do tego również odbywają się inne okolicznościowe imprezy, jak choćby najbliższy weekend turniej rugby jeden na jeden. Bardzo atrakcyjna impreza, która startuje również z drugą edycją, a równolegle wspomniany przez panią wcześniej turniej Aktywna Plaża, druga edycja. Postanowiliśmy kontynuować, dlatego że samo wydarzenie cieszyło się bardzo dużym zainteresowaniem, no i odbywa się w wyjątkowym miejscu.
No właśnie, panie dyrektorze, bo turniej Aktywna Plaża okazał się strzałem w dziesiątkę w ubiegłym roku. W tym roku organizowana będzie druga edycja imprezy. Na co mogą liczyć uczestnicy tegorocznych rozgrywek?
Przede wszystkim na e, znakomitą atmosferę, bogate pakiety startowe, e, możliwość rozegrania e, swoich spotkań w tym wyjątkowym miejscu na plaży w Śródmieście. E, mamy sporo partnerów, którzy dołączyli do naszego, do naszego turnieju, co gwarantuje, e, że ten pakiet jest naprawdę bardzo atrakcyjny. I oczywiście nagrody finansowe, które również są w jakiś sposób magnesem przyciągającym zawodniczki i zawodników. Pula nagród sięga piętnaście tysięcy. Zwycięskie zespoły dostaną po dwa i pół tysiąca złotych. Nagrody finansowe obejmują pierwsze osiem miejsc. To jest też ważne, że nie tylko zwycięzcy. Do tego również taka ciekawostka, że firma, firma Automobil Premium ufundowała nagrodę, voucher na samochód Alfa Romeo z pełnym bakiem, który będzie można podróżować przez weekend. To jest taka ciekawostka, która w tym roku do nas dołączyła do, do puli nagród.
No, chciałam powiedzieć, że z pełnym bakiem to, to rzeczywiście zacna nagroda, <laughs> można by było w tych czasach powiedzieć.
Dzisiaj na pewno.
A bogate pakiety startowe, to co to takiego?
Właściwie od koszulki turniejowej, poprzez gadżety partnerów, kosmetyki, czapeczki, żele energetyczne. Tego jest w każdym momencie przybywa, bo również bilety do kina. Naprawdę zapraszamy, bo, bo warto. Znaczy z tymi zapisami to już jest niestety dzisiaj ostatni termin, bo właściwie listy są już pełne i tylko to, ktoś, jeżeli ktoś się dzisiaj dopisze, to my go po prostu dodatkowo dołączymy do turnieju. Turniej ma to do siebie, że łączy zarówno amatorów, jak i, jak i zawodowców i jest bardzo podobny do tego modelu, który robiliśmy przy turnieju trzy na trzy Gdynia. Po prostu jest dla każdego.
No właśnie, chciałam zapytać, kto może wziąć udział w turnieju, turnieju Aktywna Plaża, bo zawodowcy, amatorzy?
Tak jest, kategorie U trzynaście kobiet i mężczyzn, U piętnaście kobiet i mężczyzn oraz oczywiście Open.
Wspomniał pan, że można się jeszcze dzisiaj ostatni dzień zgłaszać do turnieju Aktywna Plaża dwa tysiące dwadzieścia dwa. Gdzie można takie informacje znaleźć?
Najlepiej na stronach Gdyńskiego Centrum Sportu. Jeżeli ktoś chce jeszcze się dopisać, zapraszamy do kontaktu zarówno telefonicznego z Gdyńskim Centrum Sportu, jak i elektronicznego. Szczegóły na w w w kropka gdynia sport kropka p l.
A gdzie będzie można śledzić przebieg rywalizacji?
Najlepiej na miejscu, z bulwaru, z, z plaży. Liczymy na, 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 na piękną pogodę, która, która jest awizowana również w prognozach. W, w, na plaży dużo się dzieje. Mamy Gdynia Sailing Days, obok Święto Żeglarzy, yy, cała czołowa, yy, czołówka krajowa, jeżeli chodzi o, o żeglarstwo. Z drugiej strony rugbyści. My, my z turniejem siatkówki na pewno czeka mieszkańców i naszych gości, którzy od, o, odwiedzają Trójmiasto i Gdynię, wiele atrakcji w ten weekend. Zapraszamy.
No właśnie, jakby pan miał zachęcić tak słuchaczy Radia Kaszëbë, żeby przyszli i kibicowali, to co by pan powiedział?
Że zapraszam dlatego, że to jest naprawdę bardzo atrakcyjny sport i jeżeli chodzi o siatkówkę plażową, która na stałe wpisała się w D N A plaży naszego miasta, ona jest na bardzo wysokim poziomie. Będzie możliwość bezpośredniego takiego poczucia tej atmosfery, tego, tego, tego widowiska. Mamy oczywiście ustawione trybuny bezpośrednio przy boiskach, do tego dużo innych atrakcji dla dzieciaków. Tak jak wspomniałem, z, z Gdynia Sailing Days y, oraz, oraz z rugby Arka Gdynia, więc mm, myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie i to jest dobry pomysł na spędzenie weekendu w Gdyni.
To ja może przypomnę, w ubiegłorocznej edycji na liście startowej znalazła się olimpijka z Rio Monika Brzostek, multimedalistka Mistrzostw Polski w siatkówce plażowej Agnieszka Wołoszyn, zdobywca Pucharu, Super Pucharu Polski, dwukrotny mistrz Polski Przemysław Stępień, czy też mający za sobą występy w rozgry- rozgrywkach e, Piotr Ilewicz. Takie informacje możecie też znaleźć na naszej stronie radio kaszebe kropka p l w zakładce imprezy. Tam zapraszamy i zachęcamy oczywiście do kibicowania. Moim gościem był dzisiaj pan Paweł Brutel, zastępca dyrektora Gdyńskiego Centrum Sportu. Bardzo dziękuję za rozmowę. Przypomnę, druga edycja siatkarskiego turnieju Aktywna Plaża.
Bardzo dziękuję.
Radio Kaszëbë. Jesmë dlô waji.